Dobra, panowie, w takim razie szukacie granata, kto pierwszy znajdzie, ten wygrywa. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, na razie muszę schować. Macie podpuchy, bo są też flesze i smoki, ale szukacie granata, kto pierwszy, ten wygrywa skina. Dobra, lecę szukać. Znaczy lecę chować. Zostań tu, zostań tu, jeszcze nie schowałem.
Dobra.
Zostań tu.
Palił.
Bombę wyrzuć, bo cię dalej widzę na mapie.
Aha, no tak. To wyrzucam tu bombę i tyle.
Mogłeś nie mówić, żebyś miał free skina.
No.
Nie, już widzę.
Oszust, oszust. Dobrze. Gdzie by tu go schować? Tak, żebyście nie dobiegli może. <laughs> Dobra, może tak zróbmy.
Tylko nie chowaj tam u góry, bo my nie wskoczymy tam.
8.
Ale mam plan zajebisty, nie?
Się trzeba forsować.
Tam się.
5.
Santiago chuj na tikecie schowa i...
Trzeba go podnieść, trzeba go tylko zobaczyć.
Trzeba go podnieść, bo on będzie możliwy do podniesienia.
Ja już wiem, gdzie iść, nie? Ja już wiem, gdzie to.
Dobra, w takim razie szukacie granata 3, 2, 1, start. Lecicie, możecie iść gdzie chcecie. Nie musicie iść obok siebie. Kto pierwszy znajdzie granat, ten wygrywa skina. Dużo ludzi idzie tutaj na mida, na B, jeden na A widzę. Ja sobie wezmę od góry, może na was będę patrzył. Chociaż bardzo ciężko jest na was patrzeć tak.
To nie za tu rampa jest jakaś.
Albo pójdę do suspektów po prostu.
Znalazłem smoka, ale to jest podpucha.
Gdzie był smoke?
Panderze.
Oho. Faktycznie znalazł smoka.
No tu się nawet skoczyć nie da.
Ale te granaty są mikroskopijne, ich nie da się zobaczyć.
No są, w porównaniu do was są, wiesz, okej.
Jak ty skoczyłeś? Gdzie ty tu skoczyłeś na to?
No normalnie jakbyś wchodził.
Mam granat, mam granat.
Ja nie wierzę.
Tylko nie mogę go złapać.
Już?
No, nie mogę go.
Co tak szybko?
Ja, dopiero się zaczęło i znalazł granat.
S. Jeszcze sobie znalazłem.
Jednak na 5 osób to git. W TV roomie pod telewizorem.
Ja myślałem, że w kuchni na B to rzucisz.
Wiedziałem,
<laughs>
Garnka.
Będzie, no.
żeby tu przybiec.
Dobra, bo będzie za krótki odcinek, to jeszcze raz schowam, ok? Dobra panowie, lecę chować granat drugi raz. Brzoza wygrywa pierwszego skina. Okej, tak jest. Tu tego.
Co nie za skin? 2 sekundy.
<laughs> 2 sekundy.
Czas, wiecie, przyleci z tej strony, z którego schował granata, żeby, wiecie, odwrócona
No.
Taktyka, taktyka, no.
psychologia.
Każdego parakorda. To jest chyba Gold Gem.
Co?
Jak to chyba Gold Gem jest.
No tak pół na pół, nie?
No tak, tak z 25%.
Troszkę niebieskiego jest.
Tak 25%.
Troszkę niebieskiego jest.
No. A z kodem Santi7 wypłacony z g4skins?
Wiadomo.
Zanim przejdziemy dalej, chciałbym podziękować dzisiejszemu sponsorowi odcinka, czyli stronie g4skins. Strona do otwierania skrzynek ze skinami do CS-a z kodem SANTI7 otrzymujesz plus 5% do każdego depozytu i darmową skrzynkę na start. Na stronie możesz otwierać skrzynki, tworzyć bitwy z innymi użytkownikami, tworzyć własne skrzynki w trybie control, kontrakty niczym w CS-ie i wiele więcej.
Pamiętaj, że strona przeznaczona jest dla osób pełnoletnich, a jeśli masz ochotę coś wpłacić, użyj kodu promocyjnego SANTI7, napisz do mnie na Discordzie, a będziesz mógł zgarnąć ode mnie super skinę. W takim razie poszukiwania drugiego nejda. Lećcie, lećcie. <laughs> Idę na suspekta, bo będzie mi łatwiej was podglądać. Dwójka na B, trójka na A, okej, okej.
Taktyczna lecimy.
Ojej, ojej, ojej.
Mam.
Ja nie, ty jesteś rozjebany. Nie, nie, nie!
O kurwa, ile to na chwilę?
Jak szybko? Dlaczego tak szybko?
Chłopie, jestem mistrzem tego, rozumiesz?
Gdzie ty to schowałeś?
Gdzie on?
Pod schodami, pod ławką nami.
Pod ławką był, ale ten, podpuchy były zajebiście ukryte. Na A była podpucha na sajcie za boksami, a druga była na rampie.
No jak?
Klasycznie Brzoza strollował odcinek. Brzoza TV wygrywasz dwa skiny w dzisiejszym odcinku. Dziękujemy serdecznie. Tak, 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 to właśnie ty, tak. <laughs> GZ, dzięki każdemu za udział. No i oczywiście zapraszam na kolejne produkcje. Tak. Do zobaczenia. Elo.
Elo.